To nie jest klasyczna sałatka z ananasem, to jest petarda, najbardziej doprawiona, konkretna i sycąca wersja, jaką zrobiłam. Na początek bierzemy dwa filety z kurczaka, 450 gramów. Kroimy go najpierw w plastry, potem w paski i w drobną kostkę. Im mniejsze kawałki, tym smaczniej w sałatce. Mięso przekładamy do miski i wstawiamy wodę na jajka. Gdy się zagotuje, solimy i wrzucamy 4 jajka, gotujemy na twardo. A teraz doprawiamy kurczaka naprawdę konkretnie. Pełna łyżeczka papryki słodkiej, pół łyżeczki czosnku granulowanego, pół łyżeczki curry, sól, dużo pieprzu i 2 łyżki oleju. Dokładnie mieszamy i odstawiamy na 10-15 minut, żeby mięso się zamarynowało. Jajka są gotowe, zlewamy wodę i hartujemy w zimnej. Na rozgrzaną patelnię wrzucamy kurczaka. Olej już nie dodajemy. Smażymy około 5-7 minut, tylko do momentu, aż nie będzie surowy, nie przesuszamy go i odstawiamy do przestudzenia. Zimne jajka obieramy i kroimy je w większą kostkę. Pokrojone jajka wrzucamy do miski. Następnie ścieramy około 150 g żółtego sera i dodajemy do jajek. Kroimy odsączonego ananasa w kostkę i dorzucamy do miski. Następnie bierzemy jedną małą czerwoną cebulę i kroimy w drobną kostkę. Pokrojoną cebulę wrzucamy do sałatki. Kroimy mały pęczek szczypiorku i też dorzucamy do miski. Do sałatki też dodajemy całą puszkę kukurydzy i na koniec dodajemy przestudzonego kurczaka. Ale to jeszcze nie koniec. Teraz robimy szybki sos. 3 łyżki majonezu, 1 łyżka jogurtu naturalnego lub greckiego, pół łyżeczki musztardy diżońskiej i łyżeczka soku z cytryny. Dodajemy dużo pieprzu i mieszamy. Gotowy sos wlewamy do sałatki.
Całość dokładnie mieszamy i dopiero teraz solimy do smaku. U mnie była pełna łyżeczka soli i gotowe. Sałatka jest kremowa, treściwa, doprawiona i mega pyszna. U mnie znika pierwsza ze stołu. Jeśli podoba Ci się przepis, zostaw serduszko i subskrybuj, będzie jeszcze więcej pysznych przepisów.